To dzisiejsze spotkanie w starostwie czego będzie dotyczyło?
Dzisiejsze spotkanie to są konsultacje z organizacjami pozarządowymi. Projekt uchwały, który został przygotowany, dotyczy zasad funkcjonowania, zasad wyboru przedstawicieli zarówno Rady, Zarządu, jak i organizacji pozarządowych do tej Rady. Szczegóły dzisiaj na spotkaniu będziemy z organizacjami omawiać i ostateczny wzór uchwały zostanie przedstawiony już zarządowi do zatwierdzenia, a później Radzie do podjęcia. My na dzień dzisiejszy mamy wniosek podpisany przez 5 organizacji. Zarząd po przeanalizowaniu tego wniosku stwierdził, że warto powołać taką radę, stąd uruchomił procedurę utworzenia Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego.
Witam Państwa bardzo serdecznie u nas w powiecie kamiennogórskim w budynku Starostwa Powiatowego. Bardzo się cieszę, że tyle osób odpowiedziało na nasze zaproszenie. Jeśli chodzi o Państwa działalność, wiemy, jak działacie, jesteście jednostkami, z których my jako jednostka samorządu terytorialnego my chcielibyśmy z Wami współpracować i Wy z nami. Jesteście osobami, które przez wiele lat działają na terenie naszego powiatu i robicie wiele wspaniałych rzeczy. Ja myślę, że ta konferencja, która dzisiaj, takie pierwsze spotkanie właściwie, które się dzisiaj u nas odbywa, przyczyni się do tego, abyśmy zacieśnili bardziej swoją współpracę i ona się przełoży na Wasze działania. Myślę, że tutaj o szczegółach powie Pani naczelnik Wydziału Edukacji, Pani Cecylia Skulska. O szczegółach myślę dłużej tu dzisiaj będziecie dyskutować. Ja mam nadzieję, że w niedługim czasie po prostu bardzo będziemy ściśle ze sobą współpracować i będzie po prostu w naszym powiecie ta działalność wasza pozarządowa bardzo dobrze się rozwijała. Tego Państwu życzę i bardzo dziękuję za przybycie. O efektach myślę będziemy rozmawiali w niedługim czasie.
Chciałam tutaj podziękować inicjatorom, że tak powiem, uruchomienia całej procedury. 5 organizacji, 6, przepraszam, organizacji pozarządowych złożyło do nas wniosek o utworzenie Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego, a są to następujące stowarzyszenia, sobie tutaj zerknę. Kamiennogórskie Stowarzyszenie Kulturalne Ars Longa, Stowarzyszenie Ochrony Dziedzictwa Kulturowego Ziemi Kamiennogórskiej, Stowarzyszenie Nasz Region, Koło Łowieckie Knieja, Lubawka, Stowarzyszenie Wspierania Psychoonkologii Życie i Klub Sportowy Relaks. I Kamiennogórskie Stowarzyszenie Jedynka. Zarząd po przeanalizowaniu wniosku stwierdził, że warto utworzyć taką Powiatową Radę Działalności Pożytku Publicznego i uruchomił takową procedurę. Pierwszym krokiem uruchomienia, utworzenia tej Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego jest uchwała Rady Powiatu w sprawie trybu powoływania i funkcjonowania tej Rady. Tutaj później samą Radę powołuje zarząd, ale to przejdziemy dalej. Na dzisiejszym spotkaniu chciałabym na początek Przedstawić Państwu zasady funkcjonowania i kompetencje takiej Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Następnie chciałabym przedstawić projekt, który jest poddany konsultacjom. Projekt ten w lipcu został poddany konsultacjom tutaj pisemnym, został zamieszczony na stronie internetowej w Biuletynie Informacji Publicznej na naszej tablicy. Do tej pory żadna organizacja uwag w formie pisemnej do nas nie złożyła. Dlatego też organizujemy to spotkanie otwarte z Państwem, żeby jeszcze raz spróbować przedyskutować zapisy tej uchwały, bo tak naprawdę ta uchwała ma służyć głównie Radzie Działalności Pożytku Publicznego, a też w większości tą radę będziecie Państwo tworzyć i w tej radzie też na pewno niektórzy będą funkcjonować. I na koniec myślę, że sobie porozmawiamy na temat w ogóle funkcjonowania, na temat Państwa uwag do projektu uchwały. Tak sobie wyobrażam to dzisiejsze nasze spotkanie. Postaram się, żeby to nie było bardzo długo, <laughs> króciutko myślę, że przebrniemy przez te takie najgorsze elementy uchwały.